Zgodnie z przepisami Kodeksu Rodzinnego i Opiekuńczego i Kodeksu Postępowania Cywilnego, zdanie dziecka co do zasady powinno być brane pod uwagę, jeżeli chodzi o kwestię ustalenia ewentualnie pieczy czy opieki naprzemiennej. O ile stopień rozwoju dziecka, jego dojrzałość przemawiają za tym, żeby je wysłuchać. Proszę Państwa, to trzeba też widzieć w szerszym kontekście. To znaczy, Polska nie tylko jest stroną, ale właściwie była inicjatorką zawarcia Konwencji o prawach dziecka. I przecież ta Konwencja o prawach dziecka wskazuje, że dziecko ma prawo do tego, żeby być wysłuchane przez organ państwa, w tym także przez sąd w sprawach, które tego dziecka dotyczą. Systemowo należałoby powiedzieć, że sądy powinny jako zasadę traktować wysłuchiwanie małoletniego, biorąc pod uwagę stopień jego dojrzałości w sprawach dotyczących opieki naprzemiennej. Jeżeli dziecko jest przeciwne opiece naprzemiennej, to i ten jego głos powinien być wysłuchany. Oczywiście mądry psycholog, mądry sąd zdaje sobie sprawę z tego, że bywa i tak, że dzieci mają wdrukowywane takie stanowiska i mądry psycholog to wyłapie. Czyli zorientuje się, że to, co dziecko mówi, nie jest tak naprawdę jego zdaniem, tylko czymś, co zostało mu wdrukowane. Ale jeszcze raz powiadam, pamiętajmy, że zasadą powinno być to, że my dziecka w sprawach dotyczących sprawowania nad nim pieczy wysłuchujemy i tylko w wyjątkowych sytuacjach, tam gdzie uznajemy, że stopień rozwoju dziecka przemawia za tym, żeby go nie kłopotać udziałem w postępowaniu, bądź też tam, gdzie no to zdanie dziecka w obiektywnej, rozsądnej i podporządkowanej zasadzie ochrony prawa dziecka jako interesu dziecka, jako naczelnej zasadzie postępowania ocenie, dochodzimy do wniosku, że uwzględnienie tego zdania nie było potrzebne, tylko tam powinniśmy od wzięcia pod uwagę zdania dziecka odstępować. Zgodnie z przepisem kodeksu istotna jest ocena stopnia rozwoju, dojrzałości dziecka, jego predyspozycji, a więc tego, czy biorąc pod uwagę to, jak dziecko, na jakim etapie rozwoju swoim dziecko jest i w jakiej sytuacji się znajduje, no to biorąc pod uwagę oceniamy, czy dziecko powinno być wysłuchane. Więc tutaj nie ma sztywnej cezury. Oczywiście mamy tę cezurę 13 lat w innych przepisach kodeksu, ale jeżeli chodzi o sprawy dotyczące pieczy nad dzieckiem, no to tutaj Ta ocena nie jest podporządkowana sztywnej cezurze wiekowej, tylko to jest taka ocena konkretnego przypadku, konkretnego dziecka i tego, na ile ono jest zdolne do tego, żeby bez szkody dla siebie, dla psychiki dziecka w postępowaniu się wypowiedzieć. Nie jest to też, chcę powiedzieć od razu, przesłuchanie, bo tu dziecko nie jest przesłuchiwane w charakterze świadka, tylko małoletni jest wysłuchiwany i to się nie odbywa w sali posiedzeń sądu. Powinno się odbyć tak, żeby nawet pożądane byłoby przesłuchanie dziecka w jego naturalnym, przepraszam za określenie, habitacie, czyli tam, gdzie dziecko mieszka, tak, żeby to obciążenie psychiczne związane z tym, że przychodzi jakaś pani czy pan, już broń Boże w todze oczywiście, tak, i go wysłuchuje, żeby to obciążenie psychiczne było jak najmniejsze. Bywa różnie. Bywa tak, że rodzice rzeczywiście grają dzieckiem i że nie rozumieją tego, że od momentu, kiedy pojawiło się na świecie ich dziecko, najistotniejszy jest interes tego dziecka i oni są piastunami tego interesu i przede wszystkim na ochronie tego interesu powinni się skupić. Bywa tak, że rodzice rzeczywiście grają dzieckiem i zresztą powiem z własnej praktyki, że i tak, no, praktyki, którą obserwuję, że mądry adwokat, mądry radca prawny stanowczo i szybko skoryguje to stanowisko klienta, bym powiedział w prostych żołnierskich słowach, i przypomni mu o tym, jakie jest jego miejsce w tym postępowaniu, a gdzie jest, jak to miejsce układa się w relacji do interesu tego, kto jest najbardziej bezbronnym i najistotniejszym podmiotem, a nie przedmiotem tego postępowania. Natomiast chcę powiedzieć i o tym, że z drugiej strony widzę również rodziców, którzy podchodzą do sprawy odpowiedzialnie i co najmniej na poziomie deklaratywnym, a często na poziomie również faktycznym, rzeczywiście no, widać, że kierują się interesem swoich dzieci. Zresztą, proszę Państwa, statystyki, o których możecie Państwo szerzej przeczytać w tekście na portalu SiedemÓsmych.pl, one pokazują no, radykalny wzrost rozstrzygnięć opartych na zasadzie wspólnego udziału rodziców w wychowywaniu dziecka. Możemy powiedzieć, że pod tym względem mamy do czynienia z rewolucją. To, co jest w Polsce problemem, to jest to, że jakkolwiek rodzice deklarują to przywiązanie do ochrony interesu dziecka, to z drugiej strony dają się ponosić emocjom. My jesteśmy dość Trzeba pamiętać, że piecza naprzemienna to jest rozwiązanie, które właściwie kopiowaliśmy z państw skandynawskich, ze Szwecji. W społeczeństwie, które nie jest oparte na kulturze kompromisu, w społeczeństwie, w którym słowu kompromis najczęściej towarzyszy przymiotnik zgniły, i ludzie nie mają szacunku do kompromisu jako wartości, no to rzeczywiście porozumienie się rodziców jest rzeczą trudną. Opieka czy piecza naprzemienna nie jest dobrym pomysłem tam, gdzie rodzice nie tylko są ze sobą w konflikcie, ale po prostu nie odbierają od siebie telefonów. To po prostu nie wyjdzie, bo piecza naprzemienna wymaga stałej współpracy rodziców już nie jako małżonków czy partnerów, ale jako rodziców dziecka właśnie, czyli w tej najważniejszej naszej życiowej roli. Jeżeli tutaj, no ona wymaga tutaj ciągłej współpracy. Więc powiem, ta praktyka jest różna. I jeszcze tylko jedną rzecz chcę powiedzieć, że zauważam też niekiedy no zupełnie wspaniałą postawę sędziów rodzinnych. To chcę bardzo mocno podkreślić. Ja do dzisiaj pamiętam wypowiedzi sędziów, których słuchałem w tego rodzaju sprawach. Pamiętam panią sędzię, która w bardzo mądry sposób, prostymi słowami tłumaczy tym rodzicom i przypomina, że oni są w pewnym sensie już na siebie skazani, ponieważ z roli rodziców nie wyjdą nigdy. Pamiętam taką wspaniałą reakcję sędzi rodzinnej, która w sprawie alimentacyjnej bodajże słucha wypowiedzi ojca dziecka, który uskarża się na to, że musi dziecku, realizując, zaznaczam, właśnie pieczę naprzemienną, kupować ubrania, no jak dziecko jest u niego, ta ubrania, obuwie. I on się tam skarży, że on to musi robić, no bo to jest dla niego taka uciążliwość. I pamiętam tę sędzię, wyobraźcie sobie Państwo, która się pochyla na tym stole sędziowskim, opiera głowę na dłoni, tak jak ja robię to teraz, i mówi króciutko, to jest straszne. Więc no, mogę tylko <laughs> powiedzieć, że mam ogromny szacunek dla sędziów, którzy w ten sposób pokazują nie tylko tę swoją rolę w procesie, czy rolę sądu w tym procesie, ale no wszystkim pamiętają o funkcji wychowawczej też tego postępowania sądowego, o tym, że strony postępowania, czy wnioskodawca, wnioskodawczyni, uczestnik, uczestniczka postępowania, oni muszą wyjść z tego sądu również nauczeni pewnych rzeczy, jeżeli mają pewne deficyty. Proszę Państwa, na pewno opieka naprzemienna jest rozwiązaniem, które powinno być traktowane jako modelowe z tego powodu, że i każdy z rodziców ma prawo do ochrony swojego życia rodzinnego i jednocześnie dziecko ma prawo do tego, żeby mieć kontakt ze swoimi rodzicami. Działania rodziców, którzy próbują to utrudniać, Zasługują na ze wszech miar na potępienie. To nie powinno mieć miejsca, tylko że to oznacza, że rodzic zapomina o tym, jaka jest jego, powiedział, rola w relacji do dziecka, że jego interes w tym postępowaniu jest interesem drugoplanowym, a podstawowym interesem jest interes dziecka. Także reasumując, i jedna, i druga postawa, i postawa no, grania niestety dzieckiem, i co zresztą doskonale w sądzie widać, to doskonale sędzia zauważa. I chcę Państwa przed tym przestrzec. I postawa no, takiego mądrego myślenia o tym, że dobrze rozstaliśmy się, ale pozostajemy rodzicami, to jest najważniejsze. Obydwie te postawy są zauważalne.